W sobotę prezydent Skarżyska Konrad Kronig wspólnie ze swoimi pracownikami, dyrektorami jednostek podległych rozdawał mieszkańcom Skarżyska gazetkę, w której przedstawione są zmiany i efekty dotychczasowych działań samego prezydenta miasta, jak również jego współpracowników. Gazetka, która trafiła w ręce mieszkańców Skarżyska, jest finansowana z własnych pieniędzy prezydenta, nie z pieniędzy podatników. Prezydent Konrad Kronig zapowiada, że podczas całej kadencji taka właśnie forma kontaktu władz miasta z mieszkańcami Skarżyska będzie utrzymana. Chcę się rozliczać i chcę być rozliczany przez wszystkich mieszkańców Skarżyska, tych, którzy mnie wybrali i obdarzyli zaufaniem, i tych, którzy nie byli do końca przekonani co do mojej osoby na tym stanowisku, mówi Konrad Kronig. Mieszkańcy pozytywnie reagowali na taką formę kontaktu z nimi. Z uwagą wsłuchuję się w każdy głos naszego społeczeństwa. Spotykam się z opiniami pozytywnymi, wsłuchuję się również w uwagi krytyczne, jeśli takie się pojawiają, dodaje prezydent Konrad Kronig. W gazetce znajdują się informacje o dotychczasowych działaniach prezydenta, wyjazdach zagranicznych w celu pozyskiwania inwestorów, pierwszych zmianach. Dyrektorzy i prezesi jednostek podległych gminie mówią o planach na zarządzanie jednostkami tak, aby przy wprowadzeniu niezbędnych oszczędności mogły jednocześnie funkcjonować i spełniać oczekiwania mieszkańców Skarżyska. W gazetce jest również komentarz skarbnika miasta Ewy Pawełczyk, która wyjaśnia, dlaczego rządy poprzedników doprowadziły gminę do sytuacji, w której bez poważnych cięć i oszczędności miasto nie mogłoby normalnie funkcjonować. Te konieczne oszczędności wiążą się z likwidacją Straży Miejskiej, Zarządu Zasobów Komunalnych i reorganizacją skarżyskiej oświaty. W gazetce czytamy również o działaniach mających doprowadzić do tego, aby w Skarżysku znaleźli się chętni do inwestowania inwestorzy. W tym celu powstała Miejska Baza Terenów Inwestycyjnych i Centrum Obsługi Inwestora. Są już pierwsze efekty.